Animus. Widzę cię. Możesz podejść. Bo choć nie jadłaś nigdy ostryg, to wiesz, jak to jest, bo odgryzłaś sobie czubek języka, próbując zatrzymać morze, które uciekając przed tobą mała, uciekając przez miasto, porozrywało sobie ścięgna, uciekając przed tobą mała, przerażone, gdy przyszłaś znienacka. Ty i ja z tej samej skóry, jak dwa bębny, obleczone brzuchem tej samej klaczy. I dźwięk też mamy równie głuchy. Biegnąc za nim przez miasto, zdarłaś sobie stopy i łokcie i kolana i odgryzłaś sobie czubek języka. Ja też, mówiłam przez sen mała. Jak pan się czuje, kiedy pana wolność jest tak ograniczona, jak życie w słoiku żądlącego miodu, który kiedyś nazwałaś imieniem człowieka? Uciekając przed tobą przez miasto, porozrywałam sobie ścięgna, ale nie zatrzymam się, bo wciąż wieje ten wiatr. Moje nogi leżą przede mną jak ogon syreny. Poza wodą czuję się bezradna. Czym zlepione są moje nogi, miodem czy krwią, uciekając przed tobą przez miasto? Porozrywałam sobie ścięgna mała, szeregi tych ścięgien rozorały fasady budynków jak ziemię i rozbiły okna i morze wlało się na ulicę, morze wlało się do kościołów. W sercach dzwonów słychać już tylko bębny, w oknach kamienic rosną koralowce. Ten moment, kiedy pokazałabym ci moje uda, których się wstydzę, bo tam dopiero widać, jak cienką mam skórę. Widać wszystkie żyły, wzór morza na piasku. W tym pędzie powiedz, że to minie, że na ścianach budynków jeszcze narysują linię maksymalnego poziomu wody i będziemy patrzeć na nią z chodnika daleko w górę, aż porazi nas słońce. Pieką cię oczy, mała, i mrugasz andante. Miasto jest suche, odbite w twoich stopach. Przez skórę twojej szyi prześwieca oddech. Widzę cię. Możesz podejść.